Witam, ja tak króciutko. Tu jest o łot sondy. I kiedyś sobie kupiłem takie fajne i plastikowe, i metalowe, i to jest, kurde, robi robotę potężną, taki zapinaczek. No i tu macie sobie tutaj ten sondę. Sonda później sobie tam kabelek leci tam. Tam jest przypięty drugi raz. O, tam jest zapinka. To się odcina. Daje się nową tu, tu frutkę. Nie wiem, czy to jest widoczne. No tam, to, to, to będzie tak zawsze. Tu o, się paluszkiem dotykam. To jest kabelek od sondy. No i sonda. Sionda, sionda jest tam. O, tam jest sionda. I ta sionda odpowiada za wszystko. No to teraz żal byłoby jej znowu nie wymienić. Tu żal wszystkiego nie wymienić. No. Ale ogólnie mówię, gdzieś kiedyś tam bardzo rzadko, kurde, może raz do roku gdzieś jakiś ten błąd sondy wyskakiwał. Ale to, to odpalić, zgasić, tego błędu już nie ma. I tak naprawdę jak się zapali, dopiero to wychwycisz. Tak przynajmniej z tego, co rozmawiałem, także one są tutaj mało zgłaszające. No i tam mamy piąty wtryskiwacz do D P F-u. D P F jest oczywiście. Coś tam będę wiercił, kur. Za stary już jestem. Ostatnio właśnie w Świdnicy były krokodylki i trzepali, widziałem, kurde, jechałem, mówię, o ja cię kręcę. No i mamy to uszczelniacz już nawijałem ostatnio. Koło zamachowe wyczyszczone. To ja się tutaj biorę już za koło. Przyłapuję sobie tam delikatnie. I no i co? No i powoli tam jeszcze wąż do turbiny sobie przy okazji wymienię. Bo kiedyś to było Boże Ciało? Boże Ciało! Kurde, Boże Ciało, ludzie kochani. Ja mam go tu pokazać, to to jest troszkę podmalowane. Boże Ciało. Boże Ciało było. Jechałem tutaj. Dobrze, że to dwa kilometry od domu i, i przyjechałem na ten. O, i tam jest moja mówka. Akurat wtedy się bawiłem w tuning interkulerowy. I mi te opaski zostały i rurka pięćdziesiąt i to jest wąż pięćdziesiąt. No ale wiecie, to jest gładka rurka, gładka to. Trzeba tutaj, nie ma teraz już tego. To będzie dużo łatwiej mi to ściągnąć, bo on wchodzi. Tu. Tu jest intercooler. Tu jest intercooler. Tu mamy chłodnicę.
Bodajże jakiś chyba oleju. Intercooler, chłodnica oleju i płyna. I główna chłodnica od płynu. No i tutaj, no to jeszcze sekundę. Tutaj, tutaj jeszcze jest takie coś. Ta chłodniczka, ja ją wyczyściłem. I tu mamy chłodnicę oleju słynnego Power Shifta. No, to nie jest taka kurde duża. Taka bym powiedział, że nie wiem, czy to jest widoczne, bo ta lampa w tą stronę świeci, ta w tą. No, taka może, o, widzicie? No i tu do niej wchodzi płyn chłodniczy. Mówię, kurde, wyciągnę ją, wyczyszczę. Potem mówię, o nie, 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 nie. Wyczyścimy cię na aucie. No ale jakoś tam po szmacie było widać, że brudna nie była, bo, bo nie musiała być brudna, no. Nie była na szczęście, także tutaj jest taki wymiennik ciepła, bym powiedział. No, no chłodnica, no rzekomo, no. Nie, nie najbardziej mi zajęło, wiecie co? Odpięcie tych pieprzonych wężyków. Co ja żem się nakombinował, mówię, nie no, jak wchodzą do środka, wciskam, powinny zejść. No nie chciały zejść, bo syf. Syf, syf, syf. I tak kurde dłubałem i dłubałem i kompresorem i tu dmuchałem i dmuchałem. Powychodziło, wymyłem, wyczyściłem, także zapną się na pewno dobrze. No już nie będziemy ich demontować, to teraz tylko nam potrzeby naprawy musiały być zdemontowane. Znaczy nie musiały być zdemontowane, ale poszły też do przedmuchania, do wyczyszczenia, także no, przyszły tydzień, no. Bo dzisiaj tak sobota i porobię tylko te koło dwumasowe, zakręcę, bo skrzynię to trzeba we dwójkę, bo ona tylko wchodzi w jednym punkcie, bo na skrzyni jest jakby w jednym miejscu jest przecienione. I sobie pooglądałem filmy, że ktoś jak nie, nie wie, albo za raptownie, źle to układa i razu miażdży ten tłumik drgań. Pierwszy on idzie. Mówią, to jeszcze jak go zmiażdżysz i nie odpalisz, to jeszcze pół biedy gorzej jak odpalisz, jak wszystko poskręcasz, a tu i zaś. I do roboty. Pozdrawiam Was serdecznie.